Z Ewangelii według świętego Łukasza. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Te słowa są nam bardzo dobrze znane i bardzo często rozważamy je w kontekście powołania, powołań kapłańskich, zakonnych, misyjnych. Żniwo wielkie, ale robotników mało, co znaczy, że Pan Bóg powołuje do Kościoła duchownych. Tymczasem, gdyby się zastanowić głębiej nad tą metaforą, to Jezus, który tak często mówi o tym, że jest chlebem, że chce się dawać, rozdawać ludziom, żeby się nakarmili, tym razem w tej metaforze występuje jako właściciel pola, na którym wyrosła pszenica i który prosi robotników, by tą pszenicę zebrali. Po co? Po to, by mógł się nakarmić. Okazuje się, że Jezus Chrystus też jest głodny, też chce się nakarmić chlebem, pszenicą. I cóż jest tą pszenicą, tym chlebem? Miłość człowieka. Bóg chce się nakarmić tą miłością, którą my możemy Mu dać. My możemy zebrać z naszych pól chleb, żeby nakarmić Boga. Co oznacza wprost, możemy zebrać z naszej duszy miłość i piękne życie, by Mu je ofiarować, by nie był głodny. Tak oto odkrywamy nowe oblicze Boga. Jest nie tylko pokarmem, który się daje, ale także tym, który oczekuje pokarmu. Do zobaczenia jutro.